Cześć, tu Konrad Kolekcjoner. Dzisiaj dostałem list, sam nie wiem od kogo. Zobaczymy, co w nim trafiliśmy. Mamy tak, brazukę finałową narysowaną, brazukę narysowaną, limitkę Ronaldo XXL narysowaną i mamy tak, karty robione. Otworzymy sobie. Mamy tak, one są tak zrobione. Bardzo fajnie. Tak wyglądają. Tak wyglądają z tyłu, a tak z przodu. I mamy tak. Jamesa Rodrigueza, Nemanji Maticia i Roberta Lewandowskiego. James Rodriguez jest w Realu, Matic jest w Chelsea, a Lewandowski w Bayernie. Dalej mamy tak. Brazil, Cup Brazil 2014. Jedziemy. Mamy tak. Nike Jelavicia, Rafaela Marqueza, McLeana Torresa, Boukara Barry'ego, Shinjiego Kagawę, Emanuela Giaccheriniego, Rogera Espinoza, Rodrigo Palacio, Andriego Teumiokiana i Jordana Ayewa. Dalej jest Champions 13-14. To są chyba naklejki. I mamy tak. Logo Arsenalu, logo Milanu, Wojtka Szczęsnego, Robinho, Mathieu Valbuena, Aureliena Hediu, Markela Bernegę i Roberto Hibberta.
Dalej. O, jest paczka robiona, ona tak wygląda. I zobaczymy, co w niej jest, to sobie tutaj odłożę. I mamy tak Thiago Silva, Adriana Lopeza, Franka Riberiego, Lukę Modricia i znaczek Porto. Porto sobie tu postawimy. To jest taka złota karta. To jest tak. Jedziemy i mamy dalej. I mamy tak Champions 13-14. O i widzę na koniec, że jest jedna karta z 12-13. I mamy tak Heltona, Hogera, Szalaja, Clemensa, Benedikta Hodesa, Shiovasa, Campbella, Maniatisa, Domingueza, Nuklau, Payeta, Enzo Pereza, Artura, Neuera, Negredo, Aguero, jeszcze raz Negredo, Nasriego, Podolskiego, Walcotta, Cazorle, Artetę, Cazorle, Brauna, Forstera, Polsena, Sigurdssona, Van Rina, Kennetha Vermeera, Bierezuckiego, Antoniego Van Bora, Kislinga, Topraka, Reintarza, Helgera, Topraka, jeszcze raz Topraka, Reinę, Albiola, Albiola, Cannavaro, Courtois, Adriana Lopeza, Diego Godina, Victora Valdesa, Weidenfellera, Angelo Ogbonne, dwa razy Christiana Bolañosa, Ebue, Riere, Amtolnipa, Srne, Ramireza, Mexesa, Montolivo i tą kartą z 13, 12, 13 jest Theo Walcott. Oj, tu nam paczka spadła.
I jedziemy dalej. I to już jest przedostatnie karty z Brawo Sportu. O ja, posypało nam się tutaj. Więc nie będzie to równo chyba poukładane. No może to jakoś będzie. I tak to sobie będziemy tutaj układali. Jest tak, pojedziemy do tyłu. Jedziemy tak, jest Aguero, Carlos Tevez, David Silva, Edin Dzeko, Mario Götze, Robert Lewandowski, Jakub Błaszczykowski, Łukasz